Cześć, witam Was. E, dzisiaj będzie filmik e, rowerem do Krzeszowa śladem dawnej kolei. Wiem, że są teraz upały, ale nagrywam to o, dla Was o takiej porze, że nie, że nie jest już gorąco. Mamy w tej chwili godzinę siedemnastą dwadzieścia dwa. Więc no, spróbujemy. Mam nadzieję, że się uda podjąć takiego wyzwania. Ze stacji jedziemy tutaj do Krzeszowa. Śladem dawnej kolei oczywiście. Yy, oczywiście mam nadzieję, że drogą uda się, bo asfalt się klei. Zaraz wam coś pokażę. O, ten odcisk. Widzicie? Nawet ja już sam czuję, że asfalt się klei. Nie przedłużając, jedziemy i pamiętaj o najważniejszym, o subskrypcji. No i jesteśmy na pierwszej byłej stacji, która znajduje się teraz już przy ścieżce rowerowej. Tam taka stacja dla rowerzystów, ale tu była kiedyś stacja kolejowa. Są zdjęcia, jak za czasów niemieckich się tu pociąg zatrzymywał na tej stacji. A ten słup, który teraz widzicie, to jest pozostałość po kolei. To był kiedyś telegraf. Nie wiem, do czego on służy, ale że tu był telegraf. Prawdopodobnie gdzieś do komunikacji na stacji Czadrów czy w Krzeszowie. I była to ostatnia stacja w Kamiennej Górze. Następna stacja Czadrów była. I tam y, zrobiony właśnie jest, tak jak tu, taka stacja dla rowerzystów, że można odpocząć sobie i tym podobne. Widzimy się w kolejnym miejscu. Dawna stacja kolejowa Czadrów. Kierunek Krzeszów. Jak widać już niedaleko, ale wydaje się bardzo długo. Chociaż ja jechałem tą trasą już. No nie wiem, czy ja ją zdążę w upalny dzień pokonać, czy dam radę. Asfalt się klei do nóg.
Jest takie powiedzenie. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. A ja chcę dojechać i być nadal zwycięzcą, że próbuję. Widzimy się w Krzeszowie. Słuchajcie, moi drodzy, dałem radę. Dałem radę, jesteśmy w Krzeszowie. Zaraz jedziemy do wioski. O, dałem radę, moi drodzy. Jeszcze raz. To nie była stacja końcowa, bo to była stacja, y, właśnie linia, Boże, do e, Okrzeszyna. Tutaj, gdzie ta skrzynka, to tutaj była łączność kolejowa, gdzie przestawiano tor, semafory. Pociągi jeździły tutaj na tej linii do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku ruch pasażerski, a ostatni pociąg, z czego jest nawet filmik na YouTubie, yy, pojechał do Krzeszowa w dwa tysiące drugim roku, w sierpniu piętnastego, piętnastego sierpnia właściwie. Oczywiście z tego najbardziej słynie turystyki takiej, że czternaście stacji drogi krzyżowej oraz bazylika. Bazylika i Kościół Świętego Józefa. Jedziemy tak jakby, można powiedzieć, w centrum Krzeszowa. No i jesteśmy w Krzeszowie. E, tutaj na tym, jakby można powiedzieć, centrum Krzeszowa, bo, to, bo tam Kościół Świętego Józefa, tu bazylika. Bardzo ładna. Je, wieża po lewej wygląda tak samo jak tutaj. Dlaczego to mówię? Bo w czasie, albo to było przed wojną, albo po wojnie, e, jak ta wieża po lewej się spaliła. Do kościoła wchodzić nie będziemy, bo chyba jest msza, z tego co słyszałem. Posąg świętego Jakuba Większego. No a tam, tak, no a tam już kawiarnię, parking. Więc pozdrawiam was z Krzeszowa.
W podziemnym y, zabytkowym kompleksie byłem, bardzo polecam. Zawsze mnie zastanawiało, czy tutaj to jest przystanek, czy co to. Chyba jakiś bardzo stary przystanek. A tu można taki sobie obraz Matki Boskiej kupić. Mam taki w domu. O, no i tu piszę najważniejsze, że drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Legnicy był Jan Paweł drugi, czyli mój idol. Szkoda, że nie żyje, ale ja bardzo wspominam dobrze papieża, chociaż nie, nie żyłem w, to znaczy inaczej. E, nie, Boże, nie było mnie na świecie, jak żył papież, ale dużo wiem o nim i wiem, jakie dokonał dzieła. Powiem jego najważniejsze słowa. Nie lękajcie się. Oraz, tak jak to wiecie z filmu z Wadowic, co ja tam też dodałem, tu w tym mieście, w Wadowicach wszystko się zaczęło. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.